Ostatnio gdzieś to zobaczyłem i od razu przypomniał mi się smak wakacyjnych obiadków za dzieciaka. Wiedziałem, że muszę zrobić kalafior smażony. Zaczynam od obrania kalafiora z liści, następnie wycinam pieniek, a potem dzielę go na duże różyczki. Kalafior myję, a potem gotuję w osolonej wodzie pod przykryciem przez około 7 minut, tak żeby zrobił się półmiękki. Kalafior odcedzam, czekam chwilę, żeby przestygł, a w tym czasie przygotowuję składniki panierki. Jajko roztrzepuję w miseczce, do drugiej wsypuję bułkę tartą. A teraz już po kolei panieruję najpierw w jajku, a potem w bułce każdą różyczkę kalafiora odkładam na deskę. Na dużej patelni rozgrzewam mieszankę oleju i masła i wykładam po kolei wszystkie różyczki kalafiora. Następnie smażę, starając się je obrócić na każdą ze stron, tak żeby się równomiernie zrumieniły. W sumie powinno to zająć około 12 minut. Ogień nie może być więc za duży. Smażony kalafior podałem z młodymi ziemniakami z wody i oczywiście dużą ilością koperku. Nie zabrakło też szklaneczki kefiru. Wspaniały, pyszny, domowy obiad.